Witam wszystkich bardzo serdecznie na wieczornej rozmowie o nauce albo jej braku, o zdalnej nauce w dobie koronawirusa. Z nami Aleksander. Aleksander jest licealistą i też reprezentuje swoich młodych kolegów, koleżanki często, bo jest działaczem i aktywistą i zgodził się z nami dzisiaj porozmawiać o tym, jak z perspektywy licealisty wygląda nauka online. Witam Cię, Aleksandrze, bardzo serdecznie.
Witam serdecznie wszystkich, dzień dobry.
Ja mam do Ciebie pierwsze pytanie. Na naszym portalu dwieście głosów oddano w ankiecie, jak oceniasz zdalną naukę i siedemdziesiąt osiem procent to na jedynkę. Powiedz nam, jak Ty oceniasz zdalną naukę z perspektywy już takich dwóch tygodni chyba.
Według mnie ta zdalna nauka jest po prostu kompletnym, można powiedzieć, niewypałem, gdyż nasze lekcje, plany lekcji są często rozciągnięte od rana do, do wieczora tak naprawdę. Ilość zadań jest nie, nieproporcjonalna do naszego czasu, który mamy poświęcony właśnie na, na wykonywanie tych zadań. Oprócz tego...
Wiesz co, ja Ci przerwę tylko, tylko chwileczkę, pytając Cię, co to znaczy, że nauka jest rozciągnięta od rana do wieczora?
Mhm.
To jak to technicznie wygląda? Bo ja mam córkę w szkole i tutaj wysyłane są jakieś tam polecenia, prawda, przez nauczycieli, przez e-dziennik.
Mhm.
Czy w Twoim liceum, czy dla licealistów też tak to wygląda? Ja mam w podstawówce cór-, córkę.
U mnie to wygląda tak, że są wysyłane oczywiście przez e-dziennik najróżniejsze polecenia, zadania, które mamy wykonać. Jednak od, często od godziny ósmej do około godziny piętnastej mamy lekcje online i jest to dla nas po prostu zbyt dużo, aby e, aż tyle poświęcać na siedzenie i uczenie się przed komputerem, a następnie na wykonywanie e, kilkunastu zadań często.
Z każdego przedmiotu podejrzewam, tak? Bo ty jesteś w, w trzeciej, drugiej klasie, gdzieś nie mogę cię umiejscowić, to
Tak, tak. Nie, ja jestem w pierwszej, w pierwszej klasie liceum.
ty jesteś w pierwszej klasie liceum. A jak wygląda lekcja online?
Tak.
Nauczyciel się włącza tak na Skype'ie i, i was gromadzi przed nim? Jak to wygląda?
E, może nie na Skype'ie, bo e, Skype nie jest takim dobrym do tego typu.
Nie daje rady.
Tak, ale na przykład e, my akurat łączymy się na programie Zoom e, i to wygląda tak, że nauczyciel łączy się, się z nami e, i tłumaczy nam pewne mm, zagadnienia, e, rzeczy, tłumaczy nam, e, jak coś, coś wykonać, prawda? E, Jednak
Czyli na żywo się z wami kontaktuję.
tak, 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 tak.
Ja bym chciała jeszcze bardzo poprosić, bo nie wiemy, jak to wygląda w bolesławieckich szkołach. Bylibyśmy bardzo wdzięczni, gdyby rodzice czy nauczyciele, którzy nas słuchają, czy osoby, które wiedzą, napisały nam, jak to wygląda w ogóle u was. Czy macie też lekcje online, czy macie tylko polecenia z e-dziennika. To też bardzo zapraszamy was do komentowania, do wstawiania swoich opinii, może jakichś pytań, może odpowiemy, żeby też jakby mieli nauczyciele ten zwrotny przekaz, jak to jest. Czyli mówisz, że rano siedzisz, tak? Tak wygląda twój dzień. Rano jest lekcja online, potem musisz jakby sam się jeszcze uczyć, tak?
Tak, tak. No generalnie też e, dostajemy na te zadania nierealny czas, e, żeby je, je wykonać, tak? Niewyobrażalnie krótki. Dzisiaj na przykład dostałem, e, przepraszam, wczoraj dostałem zadanie, e, na które miałem e, godzinę czasu, e, a w tym czasie miałem jeszcze inną lekcję online, więc e, często nauczyciele w ogóle nie są zgrani e, co do zadań e, i co do prowadzenia lekcji, prawda?
A ja mam pytanie i dostaniesz jedynkę, jak nie odrobisz tego zadania? To ci grozi, czy jakoś łagodniej?
E, Tak, tak jest często. Takie, e, oczywiście, no,
No to jest niesamowite. Czyli to, to jest taka poważna konsekwencja, tak? Jakiegoś tam obniżenia mocno średniej, jeżeli się nie wyrobi w czasie.
no tak, no na przykład ostatnio miałem taką sytuację, że miałem kilka zadań do wykonania i akurat z polskiego miałem jedno zadanie i, em, i prawie dostałem jedynkę e, za to, że nie miałem po prostu czasu na wykonanie jego.
No i super. Ja, nie, nie ma, jeszcze jest. Całe to nauczanie zdalne jest do niczego, pisze Kuba. Kuba, my się akurat z tobą zgadzamy. To znaczy ja się zgadzam, nie chcę mówić za Aleksandra, ale on już się wypowiedział i, i Kuba, to my jeszcze ci pokażemy taki film, w którym tutaj T V P włączyła się do pomocy małym dzieciom, na nieszczęście, i pokażemy Wam, że ta nauka zdalna jest w-, zupełnie nieprzygotowana, a ten filmik, który obejrzycie, już jest na sieci znany i już wiele osób się z niego po prostu śmieje. Zapraszam na film pod tytułem Co to jest średnica?
Gniazdo jest zbudowane z gałązek, z suchych traw, jest kolistego kształtu i osiąga nawet dwa metry średnicy. Ja teraz pokażę Wam na mojej taśmie, o co chodzi z tą średnicą gniazda. Spójrzcie, tutaj mam zaznaczoną długość dwóch metrów, czyli nasze gniazdo będzie miało taką średnicę. Zobaczcie, nawet ja mogłabym się do tego gniazda zmieścić i w nim trochę posiedzieć.
No i właśnie, średnica, <laughs> Aleksander. Czy ty można powiedzieć, ty na szczęście ty mi powiedziałeś przed programem, ja wiem, co to jest średnica, czy ty nam możesz powiedzieć, co ta pani na, narozrabiała tam przed tą kamerą?
E, tak, oczywiście. E, pani przed tą kamerą powiedziała, e, czym jest tak naprawdę obwód koła, a nie średnica, gdyż średnica, średnica to są po prostu dwa promienie, czyli ta najdłuższa prosta przecinająca okrąg lub, lub koło, prawda?
Tak, dwa metry, to tak. I przechodzi przez środek, tak jak jej nazwa wskazuje.
Tak, tak.
No właśnie. Myśmy pokazali ten film, wszyscy go obśmiewają, nie, nauczyciele też rzucili się na tą edukację w T V P i tam prosi się ich, żeby nie, nie hejtowali za bardzo nauczycieli, którzy opowiadają takie bzdury. A ten film miał ilustrować to, że nie jesteśmy przygotowani, cały system, Ministerstwo Edukacji nie, nie przygotowało nikogo do tego, żeby zdalnie uczyć i wrócimy teraz do Aleksandra i zapytamy go jeszcze raz, żeby opowiedział nam, bo, bo ty zwróciłeś na taką ważną rzecz, że za dużo jest tego. Mówiłeś o tym, że uczeń nie jest robotem, tak? Możesz nam powiedzieć, jak odbieracie tą ilość zadań, które dostajecie?
My ogólnie jako uczniowie twierdzimy, że dostajemy ogólnie tych zadań zbyt dużo i co jest najlepsze, najczęściej, no może nie najczęściej, nie najczęściej, ale często są one wysyłane późno w nocy. Przykład dostałem wczoraj, a raczej dzisiaj, czterdzieści pięć minut po północy, polecenie z historii, co mam wykonać na najbliższe dni. I myślę, że to jest po prostu taka Abstrakcja i jest to po prostu, można powiedzieć, że śmieszne, że nauczyciele wysyłają o godzinie pierwszej w nocy nam polecenia, które mamy wykonać, nie wiem, na następny dzień czy na za dwa dni.
A ja mam takie pytanie, czy wy w jakiś sposób tym nauczycielom przekazujecie, że to jest dla was trudne? Piszesz, proszę pana, proszę pani, pani profesor, nie wiem jak to się teraz mówi, do nauczycieli w liceum, to jest dla mnie za trudne, ja, albo więcej, czy wy mówicie, ja tego nie wykonam?
Tak, tak, jak najbardziej. Moja klasa już niejednokrotnie rozmawiała z, i z wychowawcą, i z poszczególnymi nauczycielami, abyśmy dostawali mniej materiału do przerobienia, gdyż patrząc na to, że ja mam kilkanaście przedmiotów i z, i z każdego dostanę jakieś polecenie, w tym i z wychowania fizycznego, i z religii, jest to po prostu no, nie, nierealne, aby wykonać te wszystkie zadania na termin. I to nie tylko my rozmawialiśmy z naszymi nauczycielami czy wychowawcami, ale też jest o tym bardzo głośno w mediach.
No wiesz co, w mediach jest głośno, ale zobacz, jest cisza. Ja, ja mam taką, takie doświadczenie, że kiedy myśmy opublikowali materiał Jak wam idzie nauka w domu, było ponad sto komentarzy, bardzo konkretnych. Do dziś jest ten temat komentowany, ale komentarzy anonimowych. Na Facebooku pod imieniem i nazwiskiem absolutnie nikt się nie wypowiedział. Powiedz mi, Aleksander, skąd to może wynikać twoim zdaniem?
Myślę, że nauczyciele również obserwują najróżniejsze strony, które przekazują informacje, tak jak Państwa strona. I, i po prostu uczniowie też...
A co, zemsta by była?
Proszę?
Zemsta by była, gdyby tam ktoś napisał ostro?
Ja myślę, że, że niektórzy nauczyciele mogą tak postąpić. Oczywiście nie mówię, że musi tak być, ale jest taka możliwość. I po prostu uczniowie czy rodzice najzwyczajniej boją się konsekwencji z tego.
No ale dobrze, to mówiłeś, że wy rozmawiacie ze swoimi nauczycielami. I jaki jest odzew? I jaka, jaki jest efekt?
Myślę, że do tego musimy podchodzić indywidualnie do każdego nauczyciela. Myślę, że z połową naprawdę da, da się dogadać. Jednak ta druga połowa nauczycieli nie jest skłonna na zmiany. Do, do tej pory dostajemy na przykład kilkanaście zadań z geografii
No słuchaj, to... Mhm, mhm.
Nie da się przekonać nauczyciela z geografii, że, żeby sobie już odpuścił tą, te niziny i połoniny?
Gdzie geografię mamy raz. No,
Nie?
no akurat w tym przypadku niestety, niestety nie.
No to ja mam takie pytanie do ciebie. Bierzesz przykład nauczyciela, który jest otwarty, który chce zrozumieć, tak? I wy mówicie, proszę pani, proszę pana, to jest za dużo. I taki pozytywny nauczyciel, co on, co on wam odpowiada i jak reaguje po tych rozmowach?
Myślę, że mhm, albo jednym ze sposobów jest zadawanie nam mniej do domu, w sensie, żebyśmy tutaj zrobili, prawda?
Mhm.
Ale może być też tak, że zacznie nam na tych lekcjach online tłumaczyć to w lepszy sposób, tak żebyśmy mogli to lepiej zrozumieć i żebyśmy lepiej sobie radzili z wykonywaniem tych, tych zadań.
Mhm.
Ja na przykład już miałem w ten sposób zrobioną jedną lekcję, poświęciliśmy następną lekcję online, żeby, żeby wytłumaczyć niektóre rzeczy, których nie zrozumieliśmy i żebyśmy lepiej wykonywali szybciej zadanie, które, które dostajemy.
Mhm. A słuchaj, a teraz taki nauczyciel, do którego piszecie, mówicie, rozmawiacie i jak grochem o ścianę, to jak, jak wygląda odpowiedź od niego? Nadal jest ta sama ilość zadań, czy jest jakiś zwrotny komunikat, czy tylko ilość zadań jest taka sama?
Hmm. Mhm.
Jest jakiś dialog z takimi osobami?
Często dostajemy, mhm. Często dostajemy takie odpowiedzi, że skoro siedzimy w domu, to mamy dużo czasu, prawda? Ja rozumiem, nauczyciele mogą myśleć, że będąc w domu mamy więcej czasu na naukę, jednak trzeba też wziąć pod uwagę to, że my mamy najróżniejsze inne rzeczy. Musimy na przykład opiekować się innymi starszymi, czy może chcemy się czasami zająć swoimi zainteresowaniami i nie możemy poświęcać całego naszego czasu na naukę.
Nawet nie chcecie, bo ja bym dodała, że wy macie też prawo zwyczajnie nic nie robić. Naprawdę, to się może nie mieścić nikomu w głowie, ale potrzebujecie też takiego czasu, zwłaszcza że okres jest trudny bardzo. Ja y, chciałam tylko, nie wiem, dodać, bo mnie bardzo poruszyło to, co minister edukacji we Francji przekazał uczniom. On y, wprost powiedział, najważniejsze jest to, żebyście się dobrze czuli w tym czasie. Nie tak ważne jest wykształcenie akademickie czy, czy zdobycie tej wiedzy teraz, tylko najważniejsze jest wasze samopoczucie i wasze zdrowie psychiczne. Czy wyście w ogóle taki komunikat dostali chociaż od jednego nauczyciela, że ważniejsze, nie ucz się, jeżeli jest za dużo, nie ucz się, bo ważniejsze jest, żebyś ty się dobrze psychicznie czuł i przeżył ten okres tak fajnie.
Nie, nie, zdecydowanie nie. E, Nie dostaliśmy żadnej takiej informacji. Mam na przykład informację od mojego znajomego z Wrocławia, który e, na nieszczęście zachorował e, na, na COVID dziewiętnaście e, i e, on jest po prostu zmuszany do przyjścia przed komputer e, i uczestniczenia w tych lekcjach, bo jest w domu, jest na kwarantannie.
Ale przez rodziców jest zmuszany? Jest przez rodziców zmuszany do tego?
E, W sensie ja nie mówię, że on chodzi, nie mówię, że on chodzi na te lekcje, e, bo rodzice rozumieją, e, że, że powinien trochę odpocząć, e, jak się czuje podczas tej choroby, no ale na, nauczyciele często po prostu tego nie rozumieją.
Czy, czy naciskany tak? Nie, nie. Mhm. Mhm. Okej. Czyli rozumiem, że nie było tam do niego maila pod tytułem bardzo ci współczujemy, to jest choroba, która może cię przestraszyć, trzymaj się i w ogóle nie przejmuj, jesteśmy z tobą, tylko po prostu dostał zadanie z matematyki, z polskiego, z fizyki, z historii i jeszcze do wypełnienia tabelkę tam z W F u, tak? Tak to mam rozumieć.
Tak, tak, dokładnie tak.
No to, no to jest taki, taki smutny brak empatii. A powiedzcie, powiedz mi, bo tak do ciebie przez wy, bo mówimy o młodzieży i ty ją gdzieś tam mi reprezentujesz, przepraszam. Powiedz mi, jak rozmawiasz ze swoimi znajomymi, kolegami, jak w ogóle jako młodzi ludzie odbieracie tą sytuację, jak wy ją widzicie? Mówię o, o pandemii, mówię o tych sytuacjach, obostrzeniach, teraz nie wolno ci wyjść z domu samemu na przykład.
Mhm.
Jak wy ją, jak wy to komentujecie, jak wy to przeżywacie?
Jest to dla nas zdecydowanie bardzo ciężkie, gdyż nie możemy spotykać się ze znajomymi. Em, Jesteśmy po prostu tak naprawdę samotni, bo siedzimy ciągle w tych czterech ścianach i o dziwo e, prawie każdy z nas chce już normalnego powrotu do, do szkoły, prawda? Gdzie zawsze tak narzekamy na to, a tym razem chcemy, chcemy już normalnie się uczyć, bo mamy tak naprawdę dość tej zdalnej nauki, e, dość tej całej, całej pandemii, że nie możemy wyjść z domu, że musimy e, ograniczać e, wszystkie kontakty z ludźmi.
Mhm.
Jest to po prostu dla nas najzwyczajniej ciężkie.
Trudne jest to dla was, no właśnie. To ja jeszcze chciałabym tak, bo widzę, że jeżeli macie ochotę, mówię o widzach naszych, podzielić się z nami tym, jak wy przeżywacie ten okres, to bardzo proszę. Czyli obraz nie maluje się takiego szczęśliwego nastolatka, który siedzi w domu i po prostu radośnie wreszcie nie chodzi do szkoły, tylko obraz jest zupełnie inny. Ja widzę młodych ludzi, którzy ogromnie starają się sprostać tym zadaniom, które stawiają przed nimi nauczyciele, czyli stanąć do tej nauki. Widzę osoby, które przeżywają samotność, które też przeżywają to, że jesteśmy w czasie zagrożenia.
I tak naprawdę to czekają na kogoś, kto by był współczujący i empatyczny, a nie na kogoś, kto by ich ciągle zaganiał do nauki. I powiedz mi, jak już może kończąc ten temat, jak Twoim zdaniem, jak zdaniem Twoich kolegów powinno się podejść do matur w tym roku? Czy powinno odbyć się tak, jak zawsze zaplanowane na początek maja?
Mm, powiem, że mm, aktualnie Ministerstwo Edukacji Narodowej
Mhm.
nie będzie w stanie przeprowadzić tych egzaminów maturalnych i egzaminów dla ósmych klas, gdyż jak wiadomo, nauczycieli jest bardzo mało. A jeżeli ta cała sytuacja będzie nadal trwać, jeżeli, to będziemy niestety mogli natrafić na taką sytuację, gdzie będziemy mieli na takiej dużej sali zagrożenie epidemiologiczne. Nie będzie można rozdzielić tych uczniów do mniejszych sal, gdyż wiemy, że tak jak już powiedziałem, jest po prostu za mało nauczycieli. I tak naprawdę maturzyści i ósmoklasiści nie mają żadnych warunków do nauki, nie mają w ogóle optymalnych tych warunków.
Mhm.
I z czego co wiem, to Ministerstwo Edukacji Narodowej chce przeprowadzić egzaminy próbne na przełomie marca i kwietnia i nie są w stanie zapewnić dogodnych warunków i jak wiemy, nie każdego stać na sprzęt, który umożliwiłby, umożliwiłby przeprowadzenie tych egzaminów tak, i egzaminów ósmoklasisty.
Tak. Przeprowadzenie.
I myślę, że jest to po prostu niepotrzebny stres dla uczennic i uczniów.
Ja też tak uważam. Uważam, że w stresie w ogóle uczy się źle. I jako mama takiej uczennicy w podstawówce chcę powiedzieć, że zanim żeśmy się w ogóle ogarnęli w tej całej strasznej dla nas sytuacji, takiej nieprzyjemnej, że zamyka się szkoły, że zaczyna się nas ograniczać, to zanim zdążyłam w ogóle swojej córce wyjaśnić, dlaczego to wszystko tak wygląda, to dostałam już rano siedem czy osiem informacji od nauczycieli przedmiotów z napisem to nie są wakacje, nie jesteście na feriach i heja, tutaj jest materiał do zrobienia. I to, to, to było takie, jest mi ciężko, a ja ci jeszcze włożę trochę na plecy więcej, ja, to nie zauważysz, jak ci jest ciężko, tak? Bo teraz będziesz się zajmować czymś innym i, i to było bardzo trudne i myślę, że jesteście w podobnej sytuacji, zwłaszcza w liceum, kiedy jeszcze do, już do tej nauki podchodzi się bardzo z myślą o karierze, bo może opowiedz troszeczkę Aleksander, jak, jak, czym dla was jest ta nauka, tak? Bo, bo wszyscy się, wszystkim się wydaje, że nie wiem, wykręcacie się, tak? Bo wam mówią, że będziecie się lenić. Czym dla was jest nauka w liceum już?
Z powodu tego, że ja jestem w liceum, nie będę miał po nim zawodu, to wiadomo, że muszę po prostu uczyć się i dokształcać, aby trafić na dobre studia, które mnie wykształcą. Więc dla mnie, jako licealisty, jest bardzo ważna nauka. Jest to, jak powszechnie mówię, po prostu klucz do przyszłości. Bez niej nie będę mógł sobie poradzić w moim przyszłym życiu. I niestety ta sytuacja bardzo, bardzo mnie przygnębiła, że nie będziemy chodzić do szkoły i będziemy odbywać naukę w sposobie zdalnym. Ja od razu wiedziałem, że to, jak widać, nie wypali.
Aleksander, ja bardzo Ci dziękuję za to, że z nami porozmawiałeś i że pokazałeś ten głos młodych ludzi. Ja myślę, że on jest adekwatny do tego, co wszyscy czują. Może nie, nie wszyscy tutaj to napiszą. Apel taki to właściwie nie wiadomo do kogo, tak? Bo tam na tych wysokich szczeblach ministerstwa nikt nas nie słucha, ale matury nie są dobrym pomysłem. Matury międzynarodowe zostały zawieszone, czy przesunięty ich termin został na, na dogodniejszy termin, żeby nie stresować dzieciaków.
Hmm. Tak, no i ja myślę, że tak, ja myślę, że w Polsce zdecydowanie powinniśmy nie odwołać, ale na pewno przesunąć te matury, gdyż ten proces rekrutacyjny w Polsce będzie przez to zakłócony, jeżeli byśmy je odwołali. Myślę właśnie, że najbardziej irracjonalnym sposobem byłoby przesunięcie tych matur w terminie tak, żeby ta rekrutacja na studia była sprawiedliwa dla każdego. I żebyśmy, i żebyśmy, i żeby uczniowie trzecich klas liceum czy czwartych klas technikum nie byli potem z, z rocznikiem niżej w tej samej, w takiej sytuacji jak gimnazjaliści z ósmoklasistami, że będzie mniej miejsc.
Dokładnie, dokładnie tak. Aleksander, bardzo Ci dziękuję za tą rozmowę, bardzo pozdrawiamy i podsumowując ją, więcej empatii i dla nauczycieli, i dla uczniów, bo wtedy to będzie płynąć razem, mniej zadań, więcej rozmów o tym, jak się czujemy. Ja bardzo serdecznie dziękuję, spokojnego wieczoru wszystkim życzę. Do widzenia.
Dziękuję serdecznie.